W XIX wieku wybitny polski etnograf Oskar Kolberg dokumentował kulturę polskiej wsi. Wśród zgromadzonej dokumentacji znajdują się także zapisy melodii, opisy tańców, a także wzmianki o instrumentach. Dzisiaj kontynuujemy tę opowieść o skrzypcach diabelskich.
Diôblé skrzëpce są nôbarżi rozpòznawalnym instrumentã na Kaszëbach. Ale dzys òne grają w kapelach. Pierwi nie bëło tak czegò. To béł instrument, béł dlô ùżëti do òbrządu. A ten òbrząd miôł miejsce w nocë z 1 na 2 listopada. Knôpi robilë taczé diôblé skrzëpczi. Òczëwisce bëłë całkã jiné jak te, co trzimóm w rãce. No i przë bramach na cmãtôrzu, na rogach tëch cmãtôrzów robilë wiele harmidrów, wrzawë, bò wierzono, że złé mòce, złé duchë, pòkùsë, co pierwi, jak i dzys, pò tim swiece krążą, że sã zatrzimią przë tim harmidrze. No i nie wéńdą na cmãtôrz, a dusze, co są na cmãtôrzu, swòbódnie ùlecą do nieba. Diôblé skrzëpce są leno na Kaszëbach. I chëba na swiece téż ni ma taczégò instrumentu, chtëren bë mógł bëc pòrównóny do naszich diôbłëch skrzëpców. To je kapelusz. Tu są blachë. Dzys to bë sã nazywało czinele. Pësk przewôżnie jaczégò strëszka, no, taczi, co przedstôwiô diôbła, stądka, bò to je nazwa te diôbelsczé skrzëpczi. To téż je rozmajité, jak to so wëòbrazy, bò tak richtich më tëch diôbłów to ni mómë widzóné, më nie wiémë, jak òni wëzdrzą. I kòżdi sobie tegò strëszka jinaczi przedstôwiô i tak òn gò mùszi zrobic. No i tu mùszi bëc ten czij dłudżi, taczi, jak më to dzys nazywómë, grif.
No i tu ten dylik wëcãti w kształcie skrzëpców, no bò nazwa je diôbli skrzëpczi, czëli to mùszi bëc zrobioné w kształcie skrzëpców. No i tu mùszi bëc pùdełkò metalowé, biksa. No mùszimë nôpierwi zrobic ten grif, żebë mielë do cze pózni mòntowac te wszëtczé. To mòże bëc chójka abò danka. To jak akùrat je. Terô më mùszimë tu wëcąc ten kształt tëch skrzëpców. No i terô më bë mùszelë pòmalowac te kòlorowé wzorë. Co czwiôrti, bò to tak pasëje na sztërë kòlorë, co czwiôrti. Mómë terô grif, mómë tu skrzëpczi, biksa, bò tu mòżna bëło to z blachë, je tu lutowóné. Tam są téż blaszczi, pòdziotë, rozmajité taczé, żebë to grochòtało. No, mómë kastkã fejn wëmalowóny. No i terô je do zrobieniô łeb. To je lëpa. Do te do łba mùszi bëc lëpa, do te miotczi i temù to pùdze fejn ten pësk mù tu zrobic, nié? Łeb òd diôbła mómë pòmalowóny. No i terô mùszimë wëcąc te blachë, czëli te czinele. Czôpka mùszi bëc ùkróconô z kartónu, żebë bëło sztiwné. No i co nôlepi, żebë òna bëła zarô pòmalowónô, bò to, no bò to. Terô bë jesz trzeba bëło przecygnąc wstążczi. No i terô, jak to je wszëtkò zmòntowóné, to le wëstarczi do górë założëc kapelusz i më mómë skrzëpczi gòtowé. I diôbli skrzëpczi mògą grac. Mùszi bëc hébel, tej mùszi bëc rzeżka do wëcynaniô tëch skrzëpeczków, nożëce do żelaza, czëli do blachë. Mùszi bëc lutownica, żebë to pòlutowac, żôga, dłutka, pãdzel, żebë to pòmalowac. Żebë dobré skrzëpce wëkònac, to tak tidzéń Mùszi bëc czas na to pòswiãcony. Ten instrument, òn nie je tak pòwszechny i temù le taczi artiscë ludowi jak ju swiãti pamiãcë Augustin Mielewczyk robił w latach 50., 60. taczé skrzëpce właśnie, między innymi pózni zrobił taczé fejn skrzëpce dlô zespòłu Kaszëbë. No i jesz dzys, ale òn ju mô 88 lat, je Jan Lelek z Bòrzëstowa, co téż wëkònywô, ale òn terô chòri, òn ju ni mòże rãkòma wëkònywac. No, ale pòmniészi artiscë téż, ti, co mają kąsk doma jaczé nôrzãdzé, to zrobią te skrzëpce. Dobré skrzëpce zrobi le ten, co na nich graje, bò òn je wëczëje, żebë òne dałë richtich klang, żebë òne strojałë tu z akòrdeónã, abò z klarnetã, z trąbką, ze skrzëpcama. I tej to wszëtkò twòrzi piãkną kapelã, taką mùzykã kaszëbską. Maska, żebë bëła piãknô, jak mòże diôbéł bëc piãkny, no to ten diôbéł je piãkny, nié? No i tu skrzëpce, téż piãkno wëmalowóné. No i to daje ten efekt wëglądu. No ale żebë richtich na nich grac, no to mùszą bëc te tu, te blachë. Te dadzą nama richtich dźwięk. No i drëdżim taczim elementã, gdze mòżemë ritm dostac, to je ta biksa. I tu mùszi bëc tak, żebë dopasowac to klepanié do mùzyczi. Tu je wëszło taczi ritm. Czëli mògã tu dostac trójdźwięk. Jeden, dwa i jak klepiã, trzecy. A tu mògã razem piãcëc. W zależnoscë òd ritmù melodii, to më mùszimë flot ùderzëc abò wòlno. Jak na przikłôd w walcu to je 2 na 1, to je. Skrzëpce pòwinnë miec strunã, bò mòżna na nich jesz kąsk żãpòlëc.
Ale na tych stronach pò prostu mùzykòwac nie jidze, bò to bë nie bëło czëc. Tak że to je takô òzdoba, no, dlôtegò że to są skrzëpce, no to pòwinnë bëc strunë, nié? Diôbłé skrzëpce wëstãpùją w kapelach i òne grają wszëtczé melodie kaszëbsczé, ale mòżna na nich zagrac téż jaczé jiné melodie, ale to ju mùszi bëc wprawa, żebë je na tëch skrzëpcach zagrac co jinégò. Ale do kaszëbsczich òne pasëją tak jak seder, tak jak szewc, rejlender, tak jak żniwiôrz czë kòrkòwi. Tak że mòżna na nich grac kaszëbsczé, ale mòżna i grac na tëch jaczé jiné melodie. No, bë na pewno bëło cãżkò zagrac taczą mùzykã pòwôżną, bò tam bë òne nie strojałë do tëch instrumentów, nié? W 46. rokù, gdë béł zespół, pòwstôwôł zespół pieśni i tańca Kaszëbë w Kartuzach, no to tej òni grelë w kapeli, dze béł akòrdeón, klarnet, béł bas, bëła trąbka, skrzëpce, prima i sekùnd. I tak òne wëstãpòwałë. I tak òne dzys wëstãpùją. Ale dzys je corôz mni grajków, co graje na skrzëpcach, le prawie dzys je klarnet, trąbka, no i akòrdeón. I tej diôbłé skrzëpce. Co bãdze z tima skrzëpcama dali? Cãżkò je terô tak za jednym dnim wërewkòwac, bò òtóż kapele terô, ju taczich tradicyjnëch kapelów je baro mało. Młodi grają na tëch instrumentach elektronicznëch i cãżkò jima je wkòmpònowac, żebë taczi instrument sã zgrôł z tima instrumentama. Òrganë mają terô tëli fùnkcji, że jeden mùzyk zastąpi całą òrkestrã symfòniczną. No i ten diôbéł tam ni mô racji bëta. Ale są taczi, co jich przełożą, ten kaszëbsczi melodia, kaszëbsczi i taczi ten, że taczi bardzo nowòczesné wëkònanié zrobią z tegò. I tej òni to ùżëją tegò diôbła do ti kòmpòzycji, ale to le je taczi baro pòjedinczi taczi przëpôdczi. Ni ma tak, żebë to całi czas. I jô mëszlã, że Te skrzëpczi bãdą, ale ju w mùzeach, w ksążkach, ale żebë òne grałë w tëch kapelach, i mëszlã, to pò 50 latach ju tegò nie bãdze. Mòże chtos wëmësli jaczé elektroniczné, <laughs> jaczégò diôbła elektronicznégò, i to bãdze dali mùzykòwało, ale wątpiã, bò to corôz je, ta technika jidze za chùtkò do przódkù i to jidze czësto w zapòmnienié.